Wiktor Wembanyama, Jeremy Sochan, Luka Doncic. A przynajmniej tak to wyglądało z początku na billboardach, bowiem z tej trójki do Katowic przyleci tylko Luka, już sporo odchudzony po zaliczeniu końcówki sezonu w Los Angeles Lakers. Wciąż jednak to wielkie wydarzenie na mapie Polski i pierwszy Eurobasket u nas od szesnastu lat, zatem warto tam być. Ale dziś pogadamy nie tylko o Katowicach, co o całym Eurobaskecie. Kogo śledzić, kto jest faworytem, które gwiazdy N B A będzie można zobaczyć w akcji i czy w ogóle warto. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i oto wszystko, co trzeba wiedzieć o Eurobaskecie dwa tysiące dwudziestym piątym. W koszykówce najważniejsza jest precyzja, w szczególności w końcówkach spotkań. Dlatego też partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Tissot, szwajcarski producent zegarków najwyższej jakości, który, co jest dla mnie akurat bardzo istotne, wspiera koszykówkę od wielu lat. Przed zbliżającym się Eurobasketem najmilej wspominam mecz Polski ze Słowenią z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nad Polakami zaświeciło słońce, pokonując jednego z najlepszych graczy N B A. A precyzja i czerpanie energii słonecznej to także dewiza zegarka Tissot Pro sto Solar. Słońce napędza życie, a zegarek P R C sto Solar wykorzystuje tę energię do pomiaru czasu, tworząc czasomierz, który jest tak samo dynamiczny jak jego użytkownik. Koperta ze stali szlachetnej, dwunastokątny pierścień, zintegrowane z szafirowym szkłem panele słoneczne i ponadczasowa elegancja. Ten zegarek emanuje pewnością siebie. Zupełnie jak najlepsi koszykarze w historii tego sportu. Sprawdź ofertę, klikając w link w opisie pod tym filmem. Przypominajka, jak to wszystko w ogóle ma wyglądać. dwadzieścia cztery zakwalifikowane reprezentacje zagrają w czterech sześciodrużynowych grupach w czterech miastach. Limassol, Tampere w Katowicach i jako ostatnie w Rydze, gdzie po zakończeniu fazy grupowej przeniosą się po cztery najlepsze drużyny z każdego miasta. I tam też odbędzie się faza pucharowa. Mecze grupowe startują dwudziestego ósmego sierpnia, faza pucharowa szóstego września, a czternastego września poznamy eurobasketowego mistrza. To tyle słowem wstępu. Nas oczywiście najbardziej interesuje, co wydarzy się na polskiej ziemi. Katowicki Spodek rozkłada parkiet po zbliżające się bitwy naszej koszkadry z Francją, z Izraelem, czy przede wszystkim Słowenią, w której zagra supergwiazdor Luka Doncic i Słowenią, która trzy lata temu w wielkim meczu na Mistrzostwach Europy puknęliśmy. Zacznijmy alfabetycznie od grupy A, w której będzie można zobaczyć w akcji najlepszego od kilku lat gracza N B A. Łotewska Ryga przyjmie do siebie Portugalię, Estonię, Turcję, Czechy, Serbię oraz oczywiście siebie. I omawiając tę grupę, wypadałoby rozpocząć rozmowy od Serbii. Nikola Jokic, czy należy tutaj coś tłumaczyć? Trzykrotny M V P Ligi N B A zapewne będzie chciał pomóc w zmyciu plamy z poprzedniego Eurobasketu, kiedy to Serbia zaliczyła upset w jednej szesnastej z Włochami. Jak gra Jokic?
Nie ma co opowiadać. Wszyscy doskonale wiecie, z jak wybitnym graczem mamy do czynienia. Powiedzcie mi, czego on nie umie zrobić. W barwach Serbii zagra aż pięciu aktywnych zawodników N B A, co jest rekordem tegorocznego Eurobasketu. Oprócz Nikoli Jokicia w grze zobaczymy Nikolę Topicia, już mistrza z Oklahoma City Thunder, który swoje oficjalne pierwsze minuty w N B A zaliczy dopiero w najbliższym sezonie. Kontuzja wyłączyła go z debiutanckich rozgrywek, ale w niedawno odbywanej lidze letniej miał występy, które obiecująco zapowiadają jego przyszłość. Nikolę Jovicia, który w dwóch ostatnich sezonach coraz bardziej przebija się w rotacji Miami Heat i który już zaliczył w N B A kilka dwudziestopunktowych i wszechstronnych spotkań, a na przykład w takim sparingu z Niemcami był fenomenalny. Tristana Vukcevicia pełniącego rolę zapasowego centra w Wizards, Bogdana Bogdanovicia, super strzelca z Los Angeles Clippers i przede wszystkim jednego z liderów reprezentacji Serbii, z wysokim koszykarskim I Q i decyzjami na boisku, z których same dobre rzeczy będą czerpać jego koledzy. A oprócz nich znajdą się i tacy, którzy smak gry w N B A poczuli. Marko Gudurić ma doświadczenie z Memphis Grizzlies, Vasilije Micicia możecie kojarzyć z gry dla Oklahomy, czy przede wszystkim dla Charlotte Hornets. No i jest jeszcze Filip Petrusew, choć jego bardziej pamięta się z wymiany niż z samej możliwości gry w N B A. Wiadomo, że mecze sparingowe nie są aż tak wymiernym wyznacznikiem jakości drużyny, bo bardziej chodzi w nich jednak o przetestowanie zagrań i ról zawodników, ale to dość wymowne, że Serbia wygrała wszystkie sześć sparingów przed Eurobasketem, w tym także ten z nami, za zamkniętymi drzwiami. Tak mocny skład z Nikolą Jokiciem to wielka rzecz, zatem nie dziwne, że Serbia jest faworytem do wygrania całego turnieju. A bycie faworytem to jednak czasem za mało i doskonale wie o tym Bogdan Bogdanowicz, który w jednym z ostatnich wywiadów powiedział, że owszem, zaszczytem jest być liderem turnieju i kiedy jest się w centrum uwagi, ale to już się wcześniej wydarzyło i liczy, że tym razem Serbowie osiągną lepsze wyniki. Przypomnę, że odnosił się do zaledwie dziewiątego miejsca na Eurobaskecie przed trzema laty. Największym wyróżniającym się nazwiskiem w Turcji jest oczywiście podstawowy center Houston Rockets, już All-Star, Jokicio podobny Alperen Şengün. Zaliczył właśnie czwarty sezon w N B A i indywidualnie solidne siedem gier w playoffach. Rakietom nie udało się przejść Warriors, ale do Şenguna wydaje mi się, że nie ma co się przyczepiać. Ma mięciutkie wykończenie spod kosza, świetnie podaje, co we współczesnej koszykówce jest złotem na liście umiejętności graczy podkoszowych. Ostatnie lata Turków nie należą w koszykówce do udanych, ale z odnowionym składem przyszła nadzieja. Oprócz Şenguna zobaczymy u nich Adema Bonę, młodziutkiego centra z seventy-sixers, który zaliczył zaskakująco dobrą końcówkę sezonu w obliczu problemów Filadelfii. Fani seventy-sixers na pewno doskonale znają Furkana Korkmaza, w końcu grał w Filadelfii bite siedem sezonów, Shane Larkin może nie zaliczać pobytu w N B A do udanych, ale w Europie osiągnął chyba wszystko i reprezentuje Turków jako zawodnik naturalizowany. Cedi Osman spędził w Cavaliers sześć lat, pograł sobie trochę z LeBronem, rok występował również w San Antonio z Jeremym Sochanem, a teraz grał w Panathinaikosie Ateny wraz z Omerem Yurtsevenem zresztą, którego pamiętam głównie z solidnej gry dla Miami Heat podczas kontuzji Bama Adebayo. Turcja ma papiery na top pięć tego turnieju. Łotwa to Kristaps Porzingis. Cieszmy się jego grą, póki nie przebranżowił się na M M A. Porzingis porównał ostatnio grę na Eurobaskecie do poziomu Euroligi oraz playoffów N B A, mówiąc o intensywności i tym, że każde posiadanie może być kwestią życia lub śmierci. Może dlatego Łotwa jako gospodarz turnieju walczy nie tylko na parkiecie, ale też i poza nim, by wycisnąć jak najwięcej dobra dla rozwoju koszykówki w swoim kraju. Widać to było przede wszystkim chociażby w drugiej połowie sparingu ze Słowenią.
Rungtynių pusę Slovenijos rinktinės lyderių ir Latviai turi didžiausią pranašumą nuo mačo pradžios, taikliai iš tolimo.
Kristaps nie ma za sobą udanego sezonu. Nieoczywiste problemy zdrowotne wyłączyły go przede wszystkim z playoffów, ale w kilka miesięcy postawił się na nogi i zrobi wszystko, by wygrać coś dla swojego kraju. Miłośnicy Atlanty Hawks będą zapewne śledzić formę Porzingisa w najbliższych rozgrywkach. W każdym razie to już nie zapowiadany jednorożec, ale dalej nieoczywiste połączenie centra z shooterem. Davis Bertans? Są momenty, gdy tęsknię za jego trójami z czasów gry dla Washington Wizards. Rodions Kurucs spędził w N B A trzy lata, Dairis Bertans też zresztą kilkanaście meczów tam rozegrał.
Eris. Davis Bertanis iš toli, karštas Davis Bertanis per Luką Dončičių.
Grupa A to przede wszystkim grupa świetnych podkoszowych, ale nawet te słabsze drużyny mają na nich kontrę. Jeśli chodzi o Portugalię, to miłośników N B A i przede wszystkim Bostonu poruszy postać Nemiasa Quaity, który w minionym sezonie kilkukrotnie pokazał się pozytywnie w barwach Celtów. W Estonii najważniejszym zawodnikiem ma być ich center Mike Kalev-Kotsa, a niektórych reprezentantów Estonii możecie nawet kojarzyć z parkietów P L K. Power Ranking FIBY stawia Czechy na najniższym miejscu spośród drużyn tej grupy. Warto jednak nadmienić, że to ekipa weteranów z Tomasem Satorańskim na czele, który pamięta grę z Marcinem Gortatem dla Wizards. Jedynym aktywnym zawodnikiem N B A w reprezentacji Czech jest Vit Krejci z Atlanty Hawks, który zapewne pomoże w rozgrywaniu i przede wszystkim paleniu trój. Grupa B zagra w Nokia Arena w Tampere w Finlandii. Oprócz gospodarzy zobaczymy w akcji Niemcy, Wielką Brytanię, Litwę, Szwecję i Czarnogórę. Brąz na Eurobaskecie oraz czwarte miejsce na igrzyskach to solidne wyniki Niemców z ostatnich kilku lat, ale to przede wszystkim złoty medal sprzed dwóch lat podczas FIBA World Cup Cały czas mocno świeci i według oficjalnej strony Eurobasketu Niemcy są na drugim miejscu najsilniejszych drużyn turnieju, tuż za Serbią. W reprezentacji można zobaczyć kilka mocnych nazwisk z N B A z Dennisem Schroederem na czele. Choć w ostatnich latach największym sukcesem Schroedera w N B A jest zaliczenie tak zwanego Rainbow Challenge, to cały czas jest tam zawodnikiem wychwytywanym. A w Europie gra jak najprawdziwszy superstar, pełen dzikiej pewności siebie i nonszalancji. Drugą gwiazdą jest Franz Wagner z Orlando Magic. Z roku na rok jest coraz lepszym graczem, a średnia dwudziestu sześciu punktów oraz kilku zbiórek i asyst z ostatniego sezonu mówią same za siebie. To gracz kompletny, współczesny skrzydłowy umiejący zarówno rzucić, podać, jak i powalczyć na zbiórkach. Nie dziwne, że czasem porównuje się go może trochę złośliwie do Luki Doncicia z Lidla. Tristan da Silva był solidnym rezerwowym centrem w swoim debiutanckim sezonie dla Orlando. Daniel Theis, Isaac Bonga, oni też swoje w N B A pograli. Zabraknie Isaiah Hartensteina, który dopiero co wygrał mistrzostwo z Oklahoma City Thunder, oraz Mo Wagnera, który cały czas rehabilituje zerwanego A C L-a. Do wielkiego finału długa droga, ale ciekawie będzie móc zobaczyć pojedynek o złoto między Niemcami i Serbią. Zobaczymy, czy to się w ogóle wydarzy. W ostatnim czasie podczas meczu sparingowego to akurat Serbia okazała się być lepsza.
High Post den Ball bekommen, ja, genau, das hat der Coach so aufgezeichnet und Guduric macht den Rest.
Początek lipca sugerował, że Litwa może rozpocząć Eurobasket bez ani jednego gracza N B A. Mowa oczywiście o Jonasie Valanciunasie i jego dramach z wycieczkami do Grecji, ale ten temat uznajmy za zakopany. Valanciunas będzie reprezentować Denver Nuggets w najbliższym sezonie i wchodzi w Eurobasket zmotywowany. Wielkim minusem dla Litwy jest brak Domantasa Sabonisa i Matasa Buzelisa. To dwa mocne nazwiska. Pierwszy z nich to maszyna od Double-Double z Sacramento Kings i kilkukrotny All-Star, a drugie to wyskakany młodzian i najprawdopodobniej przyszłość Chicago Bulls. Najprawdopodobniej, bo z Chicago różnie bywa. Warto przypomnieć, że reprezentacja Litwy, nawet jeśli osłabiona, to wciąż mocarna ekipa. Dwa lata temu pokonali Stany Zjednoczone na World Cupie, a teraz wyglądali bardzo solidnie na meczach sparingowych, pokonując Słowenię, co prawda bez Doncicia, oraz Łotwę w wymagającym spotkaniu po dogrywce. Według Power Rankingu są w czwórce najlepszych ekip. W Finlandii rządzi wypuszczony z klatki Lauri Markkanen. Nawet jeśli w tej klatce jest przytulnie i cały czas przygrywa z głośników przyjemna jazzowa muzyka, to wciąż jest to klatka, dlatego błagam Danny Ainge, wypuśćcie z niej Lauriego. Lauriego, który nie tylko rzucił w sparingu z Polską aż czterdzieści dwa punkty w dwadzieścia cztery minuty, ale dodatkowo zaaplikował aż czterdzieści osiem punktów Belgii. Markkanen to podkoszowy o wzroście dwustu trzynastu centymetrów, którego gra bardziej przypomina jednak niskiego skrzydłowego typu, nie wiem, późny Tracy McGrady. Oglądanie go w akcji to ogromna przyjemność, a jego usposobienie, zarówno na boisku, jak i poza nim, sprawia, że naprawdę ciężko jest go nie polubić.
Śmiało można rzec, że jest w piątce najlepszych graczy zbliżającego się Eurobasketu i to dla niego warto będzie odpalić mecz Finlandii. Czarnogóra też ma swojego reprezentanta w N B A, Nikolę Vucevicia z Chicago Bulls. To będzie dla niego już czwarty Eurobasket i podejdzie do niego z nadzieją, że tym razem powalczą o coś więcej niż bycie w szesnastce turnieju. Dla Szwecji to pierwszy awans do Eurobasketu od dwunastu lat. W składzie mają głębokich rezerwowych z N B A, Pelle Larssona z Miami Heat, trochę minut pograł, oraz Bobby'ego Klintmana, ale ten drugi za bardzo nie dostawał okazji do gry w Pistons. Larsson potrafi ściąć pod kosz, dobrze radzi sobie w sytuacjach catch and shoot, powinien wyróżnić się na europejskim turnieju. Wielka Brytania będzie walczyć o pierwszy awans z grupy w swojej eurobasketowej historii, ale będzie ciężko. Według power rankingu FIBY zajmują dopiero dwudzieste trzecie miejsce. O G Anunobiego z Knicks w akcji niestety nie zobaczymy. Grupa C leci na Cypr, dokładniej do Limassol. W akcji zobaczymy Włochy, Hiszpanię, Grecję, Bośnię i Hercegowinę, Cypr oraz Gruzję. Ze względu na wyrównany wysoki poziom, grupa C uznawana jest za grupę śmierci. Włosi mają spore oczekiwania wobec swojej reprezentacji. Dla Danilo Gallinariego to będzie najprawdopodobniej ostatni reprezentacyjny turniej. Weteran, który spędził w N B A bite piętnaście lat, poprzedni rok grał w lidze portorykańskiej, gdzie sięgnął po tytuł. Średnia dwudziestu sześciu punktów na mecz, statuetka M V P ligi, mistrzostwo i to wszystko w wieku trzydziestu siedmiu lat. Piękna klamra na końcówkę kariery.
A Danilo Gallinari.
Najważniejszym graczem jest tu jednak Simone Fontecchio, snajper, dobry obrońca i gracz, który w ostatnich sezonach potwierdził, że poziomem zasługuje na grę w N B A.
From the baseline.
Rozstawieni na szóstym miejscu według ostatniego rankingu FIBY Włosi mają wciąż wielkie szanse na dodanie kolejnego medalu do swojej bogatej gablotki. Szkoda jedynie, że w boiskowym trykocie nie zobaczymy kontuzjowanego gracza Timberwolves Donte DiVincenzo. Giannis Antetokounmpo to dominator. Dwukrotny M V P ligi N B A i gracz, który na ostatnim Eurobaskecie zdobywał średnio trzydzieści punktów i dziewięć zbiórek. Zderzenie z nim na parkiecie zawsze kończy się nadprogramowym zestawem siniaków. Powstrzymanie go w drodze pod kosz graniczy z cudem. Podstawowe pytanie brzmi, czy reszta składu wykorzysta fakt ściągania uwagi obrońców przez Giannisa i czy będą trafiać z czystych pozycji. W Grecji zobaczymy kilka lokalnych gwiazd i legend, dwóch braci Giannisa, Kostasa i Thanasisa. Przeszłość w N B A miał też Kostas Papanikolaou, no i jest jeszcze Tyler Dorsey, który pierwsze kilka lat kariery spędził jako rezerwowy w Atlancie lub Memphis, po czym kontynuował karierę za oceanem, aż zakotwiczył w Grecji. Grecy chcą powalczyć o pierwszy medal od dwa tysiące dziewiątego roku, ale ostatni ranking ustawił ich dopiero na ósmej pozycji.
Reprezentacja Hiszpanii musiała mocno kombinować, by dopiąć skład na tegoroczny Eurobasket. Kontuzje popsuły plany, zatem nie dziwne, że dziennikarze FIBY uplasowali Hiszpanię dopiero na jedenastym miejscu w najnowszym Power Rankingu. Bracia Hernangomez oczywiście tu są. Juancho i Willy, bardzo popularni, charakterystyczni i z przeszłością w N B A gracze, będą siłą tego składu. Santi Aldama, szybko pnący się w hierarchii w Memphis Grizzlies, opuścił mecze sparingowe i pozostaje kwestia, czy na pewno zagra. Bo jeśli tak, to ćwierćfinały powinny być w zasięgu. Santi to mierzący dwieście jedenaście centymetrów snajper. Na zeszłorocznych igrzyskach trafiał na skuteczności czterdzieści pięć procent za trzy, zaliczając osiemnaście punktów i dziewięć zbiórek na mecz. Na własne oczy w zeszłym roku widziałem, jak na turnieju kwalifikacyjnym w Walencji siepał truje jak nakręcony. Liczę na to, że zagra. Gruzja to przede wszystkim wielcy goście z N B A, Goga Bitadze z Orlando Magic i Sandro Mamukelashvili z już nie Spurs, co z Toronto Raptors. Mamukelashvili to mobilny podkoszowy z miękkim rzutem i bardzo walecznym usposobieniem. Bitadze gra jak bardziej klasyczny środkowy, z dobrą prezencją w obronie i drygiem do zbiórek w ataku. Bośnia i Hercegowina to siła Jusufa Nurkicia, weterana z N B A, który ostatnie sezony spędził w Phoenix. Podaruje swojej drużynie double-double, okazyjną trójkę, a też niestety obawę przed kontuzją. Zagra to również Luka Garza, rezerwowy center Minnesota Timberwolves, a teraz już z Boston Celtics. I pozostaje pytanie, co z Dzananem Musą, wybitnym strzelcem mogącym zdobywać po dwadzieścia punktów na mecz, bo ze względu na kontuzję jego gra stoi pod znakiem zapytania. A co można powiedzieć o reprezentacji Cypru? Chyba tylko to, że są na ostatnim miejscu rankingu zakwalifikowanych drużyn i że są gospodarzami dla turnieju grupy C. W meczach sparingowych przegrywali różnicą czterdziestu, a nawet, e, sześćdziesięciu pięciu punktów. Wisienka na torcie, grupa D to my, to Katowice, to Polska i swojski spodek. Polacy zmierzą się z Islandią, Francją, Słowenią, Belgią oraz Izraelem. Francja to jeden z głównych kandydatów do eurobasketowego złota. Kilku graczy N B A, mocna reprezentacja zawodników euroligowych i top trzy najnowszego rankingu FIBY. Ale idealnie nie jest. Zabraknie wielkich nazwisk, przede wszystkim Wiktora Wembanyamy, ale też Rudiego Goberta, Ivana Fourniera czy Mathiasa Lessorta. W składzie nie zobaczymy również weteranów Nicolasa Batuma, Nando De Colo i kontuzjowanego Vincenta Poiriera. Można jedynie sobie wyobrazić, jaką moc miałaby ta ekipa z takimi nazwiskami. We Francji nie zobaczymy też Moussa Diabate, gościa, który zaliczał kosmiczne serie zbiórek w poprzednim sezonie dla Hornets. Diabate odmówił gry dla Francji w ostatnich dniach, ale to jest bardziej złożona historia. Ale źle też nie jest. Kapitanem drużyny jest Guerschon Yabusele, który hitem powrócił do N B A po zeszłorocznych igrzyskach i dawał z siebie wszystko w poturbowanej Filadelfii. A teraz podpisał właśnie nowy kontrakt z Knicksami.
Bilal Coulibaly to przyszłość Waszyngtonu, a Zaccharie Risacher i Alex Sarr z Wizards to przecież dwa topowe piki draftu z poprzedniego roku. Dodatkowo euroligowcy z doświadczeniem w N B A tacy jak Timothy Luwawu-Cabarrot czy Theo Maledon. Naprawdę jest moc we Francji.
To the near side corner. Risacher has a step and the finish. Risacher with the reverse.
Słowenia to Luka Doncic, proszę Państwa. Chłop dokończył sezon w Lakersach, zniknął na jakiś czas, powrócił odchudzony i rozpoczął tour z Jordanem, promując nowe buty i budząc oczekiwania na nowy sezon. Ale wpierw zobaczymy go w Katowicach. Europejskie granie różni się od tego w N B A, ale nawet i tutaj Luka potrafił rzucić czterdzieści siedem punktów Francji czy trzydzieści sześć punktów przeciwko Niemcom podczas Eurobasketu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sama postać Doncicia sprawia, że Słowenia jest przeciwnikiem szalenie niebezpiecznym, ale bez wsparcia kolegów może okazać się tylko napompowanym balonikiem. Skład nie wygląda dobrze, a ranking FIBA dał ich dopiero na dziesiątym miejscu. Dlaczego? Otóż w składzie zabraknie Vlatko Čančara, który po przejściu z Denver Nuggets do Euroligi postanowił przygotowywać się do sezonu. Zabraknie też z powodu kontuzji naturalizowanego Josha Nebo, który co prawda w N B A nie grał, ale był jednym z najlepiej zbierających graczy Euroligi. Na koniec wyskakuje jeszcze drama z młodszym bratem Gorana Dragicia, Zoranem, który również został wycięty lub nie ze składu. Dramy między górą a zawodnikami, jak widać, odbywają się też w innych krajach. W skrócie, Luka wygląda wspaniale, ale to sport pięć na pięć, dlatego Słowenia nie jest traktowana jako faworyt. Kolejną chmurą nad reprezentacją Słowenii jest no, ta lekka kontuzja kolana Doncicia, której nabawił się podczas sparingu z Łotwą. Niby nic poważnego, ale trzeba monitorować sytuację. Izrael jest prowadzony przez gracza, który po transferze z Washington Wizards do Portland Trail Blazers rozegrał najlepszy sezon w karierze. W szczególności patrząc na drugą połowę tego sezonu. Deni Avdija, wysoki, wszechstronny skrzydłowy, będzie próbował doprowadzić Izrael do pierwszych sukcesów w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Avdija potrafi rozegrać, trafia trójki, walczy na zbiórkach, jest dobry w koszykówkę. W składzie zobaczymy również wybranego niedawno w drafcie przez Brooklyn Nets Bena Sarafa oraz T J'a Leafa, który kilka lat temu pograł trzy lata dla Indiana Pacers, a niedawno został zakontraktowany przez Maccabi Tel Awiw. Według rankingu Izrael znajduje się na dwunastej pozycji. Belgia oraz Islandia znaleźli się odpowiednio na dziewiętnastym i dwudziestym drugim miejscu rankingu przed rozgrywkami grupowymi, czyli mówiąc krótko, faworytami nie są. Potwierdzają to sparingi oraz potwierdzają to składy, w których nie znajdziemy nikogo z N B A, a z Euroligi mocno śladowe ilości. Smutek, że nie zobaczymy w Katowicach Toumani Camary z Portland czy świeżo upieczonego mistrza N B A A J'a Mitchella z Oklahomy. Ten pierwszy skupia się na przygotowaniach do nowego sezonu N B A, a drugi leczy kontuzję stopy. Na sam koniec wisienka na torcie: Polska. W kwietniu ranking wskazywał nas na trzynaste miejsce. Na początku sierpnia na czternastym. Aktualnie Na piętnastym. Spadamy, ale powolutku na spadochronie. Jeremy Sochan nie zagra na Eurobaskecie. Głośny i rozczarowujący news wyskoczył do sieci dziesiątego sierpnia, na kilka godzin przed drugim sparingiem ze Szwecją. Ból łydki okazał się poważniejszy i zawodnik nie zdążyłby dojść do pełnego zdrowia, zatem wspólnie podjęto trudną, ale konieczną decyzję. Sochan nie zagra w Katowicach i wróci do San Antonio, by szykować się do zbliżającego sezonu N B A. Z punktu widzenia fana to spory cios i po komentarzach w całym internecie, pomijając miłość komentujących do teorii spiskowych, widać było przede wszystkim żal, bo jednak bardzo wielu kibiców kupiło bilet przede wszystkim dla Sochana. Ale z punktu widzenia gracza to była decyzja właściwa. Wiecie, z kim kojarzy mi się gra w kosza po doniesieniach o bólach łydki? Z Tyrese'em Haliburtonem, Jaysonem Tatumem i Damianem Lillardem. E, zgadujcie, co wspólnego ma ze sobą ta trójka. Jesteśmy arcyciekawą i nieoczywistą drużyną. Potrafimy dostać manto od Finlandii, dostając wielki mecz Markkanena w dwadzieścia cztery minuty, a z drugiej strony pokonujemy Szwecję oraz Gruzję. Kosz kadra ma braki na zbiórce czy rozgrywaniu, a i tak potrafi zaskoczyć, wygrywając, jak to się czasami mówi, wiecie, wygrywając przegrany mecz. Lider drużyny i euroligowy weteran Mateusz Ponitka wielokrotnie przyznawał, że takie turnieje wygrywa się charakterem. I kiedy przypomnę sobie największe zwycięstwa Polaków w ostatnich latach, to decydujący był to właśnie charakter, a nie przewagi na pozycjach. Ogromnym wsparciem dla nas jest Jordan Loyd, który po pierwszych doświadczeniach w N B A przeniósł się za ocean i reprezentował barwy kilku renomowanych klubów. Już w sparingach pokazał, że właśnie takiego gracza potrzebowaliśmy, ale o tym to może opowiem wam następnym razem, bo na najbliższy poniedziałek szykuję dla was bardziej dogłębny materiał, skupiający się właśnie na naszej kadrze i ich szansach w każdym z eurobasketowych spotkań. Pojawisz się w Katowicach? Napisz w komentarzu, że będziesz. Jakby ktoś chciał podbić, zbić piątkę, pogadać, szukajcie mnie, ogarniemy. A tymczasem dzięki za obejrzenie filmu do samego końca. Jesteś w porządku. Cześć!